Mikrolistki rosnące wśród nas. Hej. Światło i podlewa je czas. Hej. Miękkie liście, pełne życia blask. Hej. To czas pielęgnować każdy kwiat. Hej, zielona magia.
Witajcie, kochani.
Ziemia śpiewa.
Poznajcie Marcina Zimończyka, który jest mikrorolnikiem i ogrodnikiem i zajmuje się czymś absolutnie niespotykanym, dlatego że w większości twoje zajęcie i twoja pasja, też to widać, to jest uprawianie mikrolistków i kwiatów, które służą do dekoracji potraw.
Tak, dokładnie, bo <clears throat> to są kwiaty. Nam się wydaje, że mamy w ogródku kwiaty różnego rodzaju, begonie, fuksje, stokrotki i to są tylko kwiaty. To są wszystko jakby jadalne rzeczy, jadalne rośliny, które możemy nie dość, że przystroić potrawę, to możemy je zjeść spokojnie. Możemy je wrzucić do sałatki, takie fuksje na przykład, czy kwiaty dyni.
Ale wiesz co, zatrzymajmy się przy fuksjach, bo to dla mnie było bardzo zaskakujące, bo myślałam, że po prostu Marcin uprawia te kwiaty, żeby sprzedać jako kwiat, prawda, ozdobny, a tymczasem ty to pakujesz, takie kwiatki po ile sztuk?
Po 50 parę sztuk do pakowania sprzedajemy w tej postaci. Także możemy zrywać z tego kwiatu cały sezon i mieć z tego korzyść.
Czyli pięknie twoje kwiaty przyozdabiają potrawy. Podobnie jest z tymi ze stokrotkami.
Stokrotkami.
I jak to teraz? Czy też na przykład do restauracji dajesz taką donicę, a potem tam sobie oni sami to zrywają, czy jak to jest?
Nie, tak samo zrywamy po te 50-60 sztuk do opakowania i sprzedajemy tak samo jak fuksję.
I jeszcze to, co te kwiaty takie piękne, begonie, chodźmy do begonii.
To begonie.
To dla mnie też jest zaskoczenie, że te piękne begonie, bo taka begonia wiecznie kwitnąca, mała begonia, to wiedziałam, że ona jest na herbatkę i jest jadalna, ale że takie piękne begonie i tutaj podobnie, tak?
Tak, tak samo zrywamy na sztuki i sprzedajemy do restauracji lub do klientów indywidualnych.
A zdarzyło ci się kiedyś w restauracji jeść potrawę przyozdobioną takimi kwiatami?
Tak, no zwłaszcza mamy na przykład taką naszą najlepszą restaurację, z którą współpracujemy od kilku lat w Supraślu, którą polecam każdemu, Duchowe Łąki.
w monastyrze w Supraskim. Tam te kwiaty i te nasze po prostu kiełki są podstawą. Jakby na stole jest głównym składnikiem są te kwiaty i listki, a dodatki tam, nie wiem, jakieś inne potrawy są tylko jakby dodatkowe na talerzu.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu takie kwietne łąki na talerzu. Jak przychodzą ludzie pierwszy raz do tej restauracji, to nikt nie, tylko wyciągają aparaty, robią zdjęcia, tak pięknie.
Aha.
Dzieła sztuki na talerzu po prostu.
I bratki też do tego służą, tak?
Tak, bratki też, tu mamy właśnie rozsadę bratka młodziutką, która dopiero nam podrasta, będziemy ją zrywać za jakieś, no za parę dni już coś zaczyna kwitnąć, ale to jeszcze nie jest to.
Mhm. Mhm. Bo wspomniałeś też, Marcin, tutaj można zobaczyć też, kochani, zobaczcie, jak pięknie uprawiane są ogóreczki, ale wspomniałeś też o mikrolistkach.
Tak, mikrolistki, czyli to jest coś pomiędzy kiełkiem a rośliną dojrzałą.
Mhm.
To jest taka mikroforma roślinki, która już ma te dwa liścienie pierwotne i ją ścinamy i zjadamy w tej postaci, bo kiełek, który znamy ze sklepu, czy tam gdzie, które kupujemy, tak, to ma tylko nasionko z takim malutkim kiełeczkiem i to jemy w tej postaci.
Czy w kiełkownicy się robi na przykład. Mhm.
A mikrolistek już to jest wyższa roślinka, którą za chwilę pokażemy. O, tu możemy pokazać, mamy,
No właśnie, pokażesz najpopularniejsze mikrolistki?
no tu mamy akurat groszek wąsaty, czyli cukrowy.
Mhm. Groszek cukrowy i to też ktoś kupuje taką skrzyneczkę.
Tak, on jest akurat wysiany w skrzynece, to on idzie do ścięcia, jako forma cięta.
Aha, aha,
A jak można też kupić sobie w takiej formie, czyli w doniczce i po prostu ściąć sobie w domu.
aha, pięknie.
Znaczy tak samo restauracje kupują w tej postaci, sobie ścinają na bieżąco, jak potrzebują.
Czyli widać, że groszek jest bardzo popularny, bo tego groszku tutaj sporo, sporo jest.
Tak, tak, tak.
To chodźmy teraz pokaż inne mikrolistki. Co to jest, powiedz, bo tego nie rozpoznaję.
Tu mamy, to jakby nowość, którą dopiero zaczynam jakby wprowadzać, to jest <clears throat> kolendra w postaci mikrolistków.
A właśnie. Bo tutaj zobacz, tu już właśnie się pokazuje listek.
Tak, już listki właściwie <clears throat> się pokazują.
Mhm.
Sieję w tej formie, powiedzmy, czyli w takiej doniczce, to będzie powiedzmy jako mikrolistek, czyli w tej postaci do ścięcia. Lub w takiej doniczce też po prostu jest jako kolendra duża do podhodowania sobie w domu. I wtedy mamy już jakby jak te duże listki kolendry, które znamy ze sklepu.
Mhm.
O tak, tutaj są w tej postaci.
One tam dalej są, tak? A tu poczekaj, może to będzie jakiś kalafior, czy kapusta.
To jest kapusta niebieska.
I czyli kapusta też jest popularnym mikrolistkiem.
No nie tak jak słonecznik, groszek, ale też tak.
A to?
To brokuł akurat.
Brokuł. I ty na przykład już po tych mikrolistkach rozpoznajesz oczywiście, co to jest.
Tak, tak, tak. No z tych wszystkich to właśnie brokuł to jest taką bombą witaminową najbardziej, taką bogatą składniki.
Tu mamy już tę kolendrę większą.
Tak, to już dorosła kolendra. A to mamy por, też na mikrolistki, tylko nam przerósł już, czyli jest jakby już no troszkę no można już jako rozsadę lub ściąć i po prostu dodać sobie do jakiejś potrawy.
Mhm. Jako rozsada bardziej by się. I jeszcze tam mamy, tak? Czy to już bazylia, widzę, tam jest jeszcze. A masz te naszego ulubionego musztardowca?
Musztardowca? No nie ma musztardowca, bo na to jest mały, mały popyt.
Mhm. Jeszcze może nie jest popularny musztardowiec, ale tu nie ma. A powiedz, Marcin, bo jeszcze tu zobaczcie, ile jest pięknej nasturcji.
To tak samo do jedzenia i do dekoracji, bo możemy jeść z tego i listki spokojnie,
Mhm.
kwiaty, a później możemy jeść owoce, jeśli po przekwitnięciu zawiążą się, to mamy takie kapary.
Tak, to my to też znamy.
Możemy robić.
Jesteśmy...
To jest najsmaczniejsze z wszystkich kwiatów, na pewno.
Mhm, mhm. Tak, to Krzysiu na pewno też podziela twoje zdanie. A powiedz, ile lat ty się tym zajmujesz już?
Mikrolistkami dokładnie 7 lat już będzie.
7 lat. A skąd w ogóle taki pomysł miałeś?
No to dłuższa historia, to nie mamy na to czas.
Aha.
Ale pokrótce. Przez ileś lat gotowałem jako kucharz wegetariański, pracowałem. Jeździłem po Polsce, rodzina była w domu, ja jeździłem po różnych ośrodkach i w końcu mi się zachciało, żeby być w domu razem z rodziną, żeby wymyślić jakiś pomysł na biznes, żeby z czegoś żyć. A właśnie znajomy zajmuje się tymi mikrolistkami już paręnaście lat i właśnie nam to podsunął ten pomysł. Jakoś tam był u niego nam parę razy się podszkolić, tak się to zaczęło 7 lat temu na Podlasiu.
Mhm.
Zaczęliśmy to robić. A od zeszłego roku robimy to tutaj w Tarasce koło Sulejowa.
Bo przeprowadziliście się ostatecznie. Najpierw ty, prawda?
Tak, tak, tak. Najpierw ja tutaj zjechałem a pół roku temu żona z dziećmi dołączyła do mnie i już razem tutaj sobie działamy na nowym miejscu.
Czyli też pracujecie razem z żoną, z Kamą.
Tak, tak, tak. Żona jak tylko może też mi pomaga, bo ktoś musi zerwać te kwiatki i czasem zawieźć do klienta, także no też tutaj działa.
A ty, z tego co wiem, spędzasz tutaj od rana czas do, można powiedzieć, od bladego świtu do zmierzchu późnego wieczora.
No często tak jest, no często tak jest, bo No jak to na gospodarstwie czy w ogrodzie, no praca jest non-stop.
Mhm. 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 Tym bardziej, że tutaj nie tylko zajmujesz się mikrolistkami, ale przecież też tu jest bardzo duży ogród, bardzo duży warzywnik.
Tak, tak. I jeszcze dodatkowo założyliśmy w tym roku ogród warzywny, czyli pomidorów. Tutaj mamy około 250 krzaków pomidora.
Mhm.
Powstaje drugi tunel pod ogórka, gdzie będzie sam ogórek.
Mhm.
Plus jakieś warzywa takie typu okopowe, a to na razie w małych ilościach, a w przyszłym roku planujemy już na większą skalę.
A czy też i wy jecie, to jest w waszej codziennej diecie te mikrolistki i kwiaty?
Staramy się, choć jak to w przysłowiu szewc bez butów chodzi często, bo jak już jem to śniadanie, to mi a gdzie kiełki, a kiełki na polu i czasem tak się zdarza, że jednak nie jemy tego codziennie, ale staramy się robić szejki, na przykład ze słonecznika jest pyszny szejk, da sobie doniczkę słonecznika, jakiegoś ogórka, banana, jakieś mleko kokosowe, czy nawet samą wodę i zmiksować i mamy po prostu pyszny taki szejk, taką bombę witaminową na początek dnia.
Aha. <laughs> Aha. Mhm. Mhm. Czyli wy też jesteście wegetarianami, tak?
Tak, tak, tak.
Tak. Mhm. Kochani, to jest coś pięknego. Mam nadzieję, że nagranie to odda. Te wszystkie kwiaty, te wszystkie mikrolistki, które tak pięknie rosną dzięki temu, że ty po prostu, Marcin, kochasz to, co robisz. To widać.
Chyba tak.
<laughs> Więc kochani, jak będziecie tutaj w okolicy Sulejowa, to można odwiedzić Marcina, kupić tutaj u niego i kwiaty, tak, i mikrolistki.
Tak, tak, no zazwyczaj na bieżąco coś jest, no może nie cały asortyment kiełków, ale jak ktoś podjedzie, to zawsze jakieś kiełki się znajdą.
Wspomniałeś, że tutaj to miejsce jest w centrum Taraska, to może jeszcze wyjaśnijmy, co to w ogóle jest za miejsce i też, żeby ktoś mógł trafić, gdyby chciał do ciebie przyjechać. I jak tutaj się jedzie, to są tablice informacyjne, że to jest Centrum Taraska, Fundacja Art of Living, tak?
Tak, dokładnie.
I wiem, że tutaj wiele ciekawego się dzieje, bo są różnego rodzaju takie, nie wiem, czy festiwale, czy spotkania, jak to by powiedzieć.
Tak, są festiwale i spotkania zewnętrzne, ale także mamy jakby nasze fundacyjne szkolenia, warsztaty dla osób dorosłych i dzieci,
Mhm.
pomagające sobie w radzeniu ze stresem czy z problemami dnia codziennego. Między innymi teraz latem będą kolonie dla dzieciaków, które też są oparte o program Art of Living.
Tak.
A ten ogród właśnie, to wszystko tutaj wokół, między innymi kiełki są jakby połączone z centrum Taraska.
I te pomidory, czy ten ogród warzywny, który tu zakładamy, ma na celu dostarczać produkty do kuchni taraskowej i goście, którzy będą u nas jadać posiłki, będą mogli jeść warzywa z naszego ogrodu.
I oni już to robią w zasadzie, tak? Bo to...
Tak, na razie na mniejszą skalę, oczywiście plus zrobimy przetwory z ogórków, z pomidorów, będzie można nabyć te wszystkie produkty u nas w centrum.
Okej. Więc zapraszamy Was, tym bardziej, że smak tego wszystkiego jest jeszcze dodatkowo okraszony Twoją pasją.
Dokładnie. Zapraszamy.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.